A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Panny na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot i oczywiście tradycyjnie będę korzystała z podkowy. No i zobaczmy, co tutaj dla Panny na wrzesień. I zaczynamy. W przeszłości mak, teraźniejszość wisielec, przyszłość siła. Boże, niesamowite to jest. E, karta rada, e, pustelnik. Boże, same wielkie arkana to jest coś niesamowitego. Środowisko, otoczenie, wieża, trudność, osiem mieczy, karta rada, jak pokonać dziewięć denarów, wynik, wynik rada pięć, pięć denarów. Myślę, że to nie będzie dla wszystkich czytanie, ale myślę, że dla kogoś będzie to ważne. Bardzo ważny czas, tak? Same wielkie arkana tak naprawdę. Większość to wielkie arkana. Wychodzimy z czasu takiego właśnie czarowania mocy, bez nawet właśnie podstaw takich, tak, że po prostu czujemy moc, robimy, działamy. A więc tutaj z takiej energii wychodzimy, ona już przechodzi do przeszłości, jest tutaj w przyszłości, myślę, ponieważ są to jednak wielkie arkana, więc jeszcze coś tam możecie czuć, tak, z tej energii, ale jest tutaj już, wchodzicie w kolejną energię, czyli już takiego zatrzymania się, może zobaczenia pewnych spraw z innej perspektywy, może sami się zatrzymujecie, żeby przemyśleć, żeby coś zobaczyć właśnie inaczej, tak, żeby podjąć właśnie jakąś decyzję, potrzebujecie tego, tego, tego zatrzymania, a może po prostu życie Was tak właśnie tak może kierować, że, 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 że po prostu musicie, ono Was hamuje, tak? Nie możecie nic zrobić w jakiejś sytuacji.
E, może to być związane na przykład też z tą osobą tutaj, e, ze środowiska otoczenia. I mamy tutaj wieżę. Może tutaj są bardzo duże zmiany, e, które powodują, że Wy właśnie zatrzymujecie się, tak? Zatrzymujecie się, żeby zobaczyć coś z innej perspektywy, albo ta sytuacja Was zatrzymuje. Może to być bezpośrednio z Wami związane, tak? Że to ta osoba tą wieżę tutaj e, powoduje, czy Wy, tak? I, i jest tutaj coś na styku. Ale może też być tak, że jest to osoba dla Was bardzo ważna, tak? Jakiś partner, partnerka, czy, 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 czy taki życiowy, czy biznesowy, czy coś się dzieje. Taki są tutaj zmiany, tak? Że nie wiem, właśnie jakaś propozycja pracy, no, czy coś w, w rodzinie się dzieje takiego poważnego, tak? Gdzie, gdzie czy narodziny dziecka, no różnie, różne te zmiany są, potrafią wstrząsnąć i te pozytywne, i, i takie trudniejsze mogą zmienić właśnie bieg taki już przewidywalny, tak? I coś nowego tutaj się pojawia, coś nowego, trudnego i tak jak powiedziałam, nie musi to być od razu coś złego, ale też jakby lęk potrafi, nawet rzeczy pozytywne, tak jak powiedziałam, jak narodziny dziecka, też potrafią wzbudzić lęk, tak, czy damy radę, czy dam radę i tak dalej. Więc tutaj jakieś mogą być, być to zmiany, tak jak powiedziałam, albo bezpośrednio z Wami związane, albo to ta osoba przechodzi przez jakiś proces i to ona ma, ona w jej życiu coś takiego się dzieje, tak, ale jest to ważna osoba dla Was i też możecie, na przykład partner, tak, zmiana pracy, czy, czy zwolnienie, czy coś i po prostu tutaj ym, to też na Was jakoś tam wpływa pośrednio. Więc to może różnie wyglądać. E, oczywiście <laughs> ja powiedziałam tutaj zwolnienie z pracy, oczywiście nie musi to być, tak? Możecie sami, czy ta, ta osoba na przykład podjąć jakąś decyzję właśnie, tak? I to też jest y, mm, i też duża zmiana, tak? E, może być to y, dla Was i dla tej, dla tej osoby, tak? Bo wchodzi w coś nieznanego i sama tą wieżę jakby powoduje, tak? Albo mówi stop, już mam tego dosyć i, i komuś coś tam właśnie wybucha i, i tak raptownie przedstawia swoją, swoją, swoją wersję, tak? I, i, i przez to, przez to też burzy cały jakby Cały taki przewidywalny bieg yy, takich zdarzeń, tak? Dobrze. Następnie mamy znowu te wielkie arkana. Yy, mamy siłę, więc myślę, że dacie sobie radę, że będziecie mieć siłę. Yy, też trzeba uważać na te swoje żądze, tak? Żeby tą siłę, żeby to, to jeżeli nawet macie w sobie, żeby też odpowiednio regulować, żeby też właśnie w kontakcie z innymi ludźmi, żeby mieć to cały czas ją pod kontrolą, tak? Żeby dobrze ją mądrze wykorzystywać. No oczywiście też to może być jakaś osoba, która jest taka silna, charyzmatyczna i, i, i może się pojawić też w Waszym życiu, tak? Więc tutaj to różnie też może wyglądać. Natomiast tutaj jako karta rada jest pustelnik, więc też właśnie to zatrzymanie, ta medytacja, zajrzenie w głąb siebie, czego chcecie, czego pragniecie i szukanie odpowiedzi nie gdzieś na zewnątrz u innych ludzi, tylko w sobie, że te odpowiedzi wszystkie macie w sobie i ją znajdziecie. Wielkie arkana, więc też to czasami potrzeba czasu, żeby, żeby to olśnienie przyszło, żeby skontaktować się z tym swoim wewnętrznym też głosem. Dobrze, więc dobrze, myślę, że te decyzje będą takie naprawdę przemyślane i myślę, że będziecie patrzeć na, na daną sytuację też z różnych właśnie perspektyw, a więc jak najbardziej dacie sobie tutaj radę, jeszcze tutaj w przyszłości ten mag, więc myślę, że będzie dobrze. Chociaż tutaj jako trudność jest osiem mieczy, możecie czegoś nie widzieć, tak? Jakiejś drogi wyjścia, jakiejś możliwości, ale pamiętajcie, że przy ósemce mieczy to zawsze jest to, yy, jest to po prostu takie błędne myślenie na jakiś temat, tak? Tą opaskę trzeba zdjąć, wiadomo, że jest zawsze wyjście, że możecie zrobić, yy, może potrzebujecie tego czasu właśnie, żeby ta opaska Wam spadła z oczu, tak? I żebyście to wyjście w końcu y, zobaczyli. E, karta tutaj e, rada, dziewięć denarów, a więc myślę, że też y, bardzo dobrze ona może Wam przypominać, że macie wszystkie umiejętności, możliwości, że macie moc, że jesteście osobami sprawczymi, że dacie sobie ze wszystkim radę, y, że nie musicie na nikogo się oglądać.
Więc tutaj mamy tego typu podpowiedź, tak? I żebyście też liczyli właśnie na siebie i że cały ten potencjał jest w Was. Karta rada, wynik. Rada, myślę, że tutaj, żebyście się nie, nie zamartwiali, żebyście swojej sytuacji nie widzieli z poziomu braku, tej szklanki do połowy pustej, że to jest właśnie taki, e, że, ten, że, ta, że ta bieda to nie jest taka prawdziwa, tylko po prostu przez Was jest to tak postrzegane. Nie chcecie pewnych rzeczy może widzieć pozytywnych, może jesteście sfokusowani tak bardzo na jakiejś sprawie, że już nic wkoło y, fajnych rzeczy nie widzicie i nie chcecie po prostu widzieć, tak? I mogą nawet jakieś nowe propozycje, nowe szanse przychodzić, ale nie, Wy jesteście, ta jedna sprawa może Wam tak bardzo po prostu y, Wasz umysł y, zająć, że nie, że nie jesteście w stanie. Dobrze, i dokończając, więc tutaj y, nie patrzenie z poziomu braku, y, tylko właśnie y, z Waszej mocy. Tutaj nie zwracajcie uwagi, bo tutaj zgasła ta świeczka, ale całe czytanie oczywiście paliła się, a zresztą to i tak nie ma jakiegoś większego znaczenia, czy ona się pali, czy zgaśnie w trakcie. E, więc tutaj zwróćmy jeszcze uwagę, co do tej piątki denarów, jakaś może podpowiedź. Dobra, no proszę bardzo, piękna energia, bo mamy pazia buław, więc tutaj żebyście wyszli może małymi kroczkami, może nie z taką wielką pewnością, ale za to z otwartym sercem. Więc tutaj te zmiany, które przychodzą, tak jak mówię, może te zmiany tutaj te, te nie bezpośrednio, one może są pośrednio z Wami związane, tak? Które jakoś w jakiś sposób będą oddziaływać na Was. Może to też Wasze dziecko tak być, że nie wiem, właśnie wyjeżdża na studia, nie wiem, do pracy gdzieś i to też zmienia właśnie bieg Waszego życia, tak? I, i po prostu zamartwiacie się. Więc no, mogą to być różne właśnie, różne sytuacje. Um, więc tutaj jakby wcale nie jest takie straszne to czytanie, a tylko możecie po prostu jakby widzieć to, możecie w ten sposób oceniać tą sytuację, tak? W tej chwili z poziomu właśnie braku, niedostatku i tak dalej, tak? Ale w sumie nie jest to złe <clears throat> czytanie, po prostu, tak jak powiedziałam, Może mniej, bardziej dotknąć Was, powiedzmy, jakby ta wieża i tak jak powiedziałam, czy to ta osoba ją jakby powoduje, czy, czy po prostu sytuacja się tak układa, że jakieś tam zmiany w Waszym życiu mogą też, yy, może to troszeczkę też Was jakoś nawet pośrednio dotknąć. Yy, szukajcie odpowiedzi w sobie, spójrzcie na to z innej perspektywy, może z perspektywy tej osoby. Zawsze jakieś wyjście jest, dacie sobie radę, macie dużo tutaj siły, mocy do działania, jesteście sprawczymi osobami, dużo osiągnęliście w takich sytuacjach, z różnych sytuacji też wychodziliście, a więc w sumie będzie, będzie dobrze, tak? Że tą sytuację może, którą w tej chwili tak postrzegacie, może się okazać, może zaowocować w przyszłości <clears throat> bardzo pozytywnie. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla Panny na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!